Kocham cię, Lwowie, miasto mej młodości i złotej żywota mojego jesieni. Bom krew z krwi twojej i kość z twojej kości, bośmy na wieki ze sobą złączeni. I coś do serca mego sobie rości najlichszy z bruku twojego kamieni, który źrenicą całowałem jasną i wydeptywałem stopą swoją własną. I nieraz pytam, dokąd mam iść? Dokąd? Kocham cię, Lwowie.
Wiadomo już jest, że duży zakres, ten najistotniejszy w centralnej części cmentarza, nie będzie wykonany. Myśmy uzgadniali z Radą Ochrony Pamięci, że do końca października, do spotkania tu prezydentów wykonamy te podstawowe elementy budowle tego cmentarza. Niestety wstrzymano nam jakąś wydumaną, nieprawomocną decyzją.
Zimno tutaj bardzo zmarzłam, także nawet mówić dobrze nie mogę. Głos mi drży, bo zmarzłam, ale trudno, trzeba skończyć. Wszystkie wieńce te upletły nasze panie. Gdzieś zdobywały tuje nielegalnie, naturalnie w parkach, w ogrodach i splotły wieńce. Jedne o te na przykład są na, na krzyż, gdzie stracono naszych profesorów, a inne już zawiózł mąż z córką i z inżynierem z Energopolu na groby żołnierzy Września, do Jaśnisk, Trzech Kopców, Lelichówki. Wkrótce wrócą i wtedy umieszczą te wieńce na pomniku na Wzgórzach Wuleckich, tam gdzie profesorów naszych rozstrzelano. No a, a następne będą u tych, u, na cmentarzu powstańców styczniowych, listopadowych, u Grottgera, Konopnickiej, Zapolskiej, u Goszczyńskiego. No Jurkowi Biczanowi też wieniec położymy. Jeszcze bardzo dużo pracy. Jeszcze zostało mi z dziesięć wieńców, trzeba je zrobić. Może ktoś przyjdzie i piecyk zapali, bo potwornie zmarzł.
W tym miejscu czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku hitlerowscy oprawcy rozstrzelali polskich profesorów lwowskich uczelni, członków ich rodzin. I oni nie zgadzają się na ten tekst. Polskich profesorów nie można mówić. Lwowskich profesorów. Przecież oni dlatego, że byli profesorami, ich nie rozstrzelali. Dlatego, że byli Polakami, rozstrzelali ich. Tak?
Więc to, co pani widzi, oni w ogóle nie chcą stawić polskich pomników. A my postawiliśmy. Stoi. Jest, jest. Wyrywał bandzior. No nic, ja tu przyjdę. Przymocuję to. Zaraz ja to pięknie przywiążę. To trzeba spalić. My biało-czerwony wstęg tu nie, nie zostawiamy, nie rzucamy. To byłaby profanacja. Na razie tektorowa tablica, tu miały być nazwiska wszystkich. Powiedzieli, że teraz trzeba cyrylicą pisać. A przecież w Polsce wszędzie na pomnikach każdy pisze, jak kto chce, prawda? Niemcy po niemiecku, Żydzi po żydowsku, Ukraińcy po ukraińsku, a Rosjanie po rusku. Tak tyle historii. Więc tutaj my własnoręcznie z naszym, naszą grupą, to znaczy opieki nad grobami wojskowymi, zrobiliśmy od podstaw aż do góry. Ja zaprojektowałem ten krzyż, bo we Wrocławiu jest Straż Mogił Polskich Bohaterów. I oni takie krzyże właśnie wożą. Jak Państwo widzicie, wieniec z drutu kolczastego. To jest wymowne, prawda? No, tyle, ile my możemy, ile umiemy, ile potrafimy i na ile nas stać.
Dzień Wszystkich Świętych obchodzony jest pierwszego listopada przede wszystkim w krajach, gdzie przeważają katolicy. Narody o innych tradycjach religijnych w rozmaity sposób czczą pamięć zmarłych. Niemal we wszystkich krajach europejskich obyczaje związane z obchodami Dnia Wszystkich Świętych są podobne. Wierni w tym dniu odwiedzają groby swoich bliskich, składają na nich wieńce i kwiaty oraz zapalają świece i znicze.
Przypominam, msza święta o godzinie dwunastej na cmentarzu Orląt i nie zapomnijmy postawić świeczki na grobach opuszczonych.
O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi, mamo, chwal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal, tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O nie płacz nad swym synem, co za ojczyznę upadł. Z krwawą na piersi plamą odchodzę dumny w dal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal, tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal.
Proszę bardzo. Szczątki leżą. Pan widzi? Trumny wywrócone. Szczątki ludzkie leżą. Co robi sanepid? Prokuratura, to to przecież przestępstwo. To może być jakaś epidemia, proszę bardzo. Następna trumna. Widzicie Państwo, co się robi? I co my możemy zrobić? Ja powiedziałem, że właśnie wtedy, kiedy to za, zrębali te litery na grobie nieznanego żołnierza, ja wtedy nie byłem, bo ja byłem na cmentarzu janowskim, tam jest kwatera również obrońców Lwowa, tam robiliśmy porządek. Przyjechałem, powiedzieli mi nasi, żeby rano był dyrektor z jakąś niewiastą, a potem telewizja już czekała, bo wiedzieli, że oni tutaj będą. Przyszli ci U P A U N S O i zrębali te napisy. Ja postaram się to, te, to sprawę uruchomić. Tu by ona leżała, niech tak leży.
To gdzie my w tej chwili idziemy?
O, tu jest kwatera powstańców styczniowych na górze.
Aha.
Tam jest e, Szymon Bizuna Szydlowski, chorąży ziemi witebskiej.
Tak?
E, tę chorągiew, którą trzyma, była zawsze w pierwszym e, korpusie kadetów tu w Lwowie. Tu leży o ten kamień duży, to przywieziony, proszę panią, z Irkucka. Bo dotychczas na jeziorze Bajkał chodzi statek imieniem Benedykta Dybowskiego. Tam on jest bardzo czczony. To, to imię to dla nich świętość. Bo on rzeczywiście na przykład na Kamczatkę zawiózł e, renifery, e, potem e, opiekował się, leczył ich bezpłatnie.
No i odkrywca Bajkału w zasadzie, badacz Bajkału.
Badacz Bajkału, bo Petersburski Uniwersytet powiedział, że to jest najgłębsze jezioro chyba świata i tam żadnej fauny nie ma. Nic nie rośnie, nie, nie żyje. A on bardzo bogatą roślinność od, odkrył.
A tutaj niektóre krzyże są takie pogięte, o tutaj widzimy.
To, bo to wszystko Ukraińcy pogięli. Kto? Moskal szedł? To ci miejscowi ludzie gięli wszystko. I my to prostujemy. Proszę panią, Nie mamy takiego sprzętu. Ja już tak prowizorycznie robię takie prasę, ramkę, potem lewarem, tam podstawiam coś, tak wie pani, wy, po prostu wyprosowuje się, równa się. Przecież młotkiem nie można roz, wyprostować, dlatego że porozbijamy te fundamenty. Tu y, był ja, przyjechałem w pięćdziesiątym szóstym roku y, pierwszy raz do Lwowa, to ten nagrobek jeszcze był o takiej wysokości i cały tekst był. Ukradli, zabrali. I teraz dopiero z Irkucka przywieźli ten kamień i był tylko ruski. Konsul znalazł jakiegoś tam takiego, no, który umie pisać i zrobił. I N zrobił w drugą stronę nawet. To tak zrobił. To już przerobili potem. No wie pani, no jeżeli człowiek daje jakąś robotę, to potem musi przyjąć i za to pieniądze płacić. Tak. Teraz niech pani tu przeczyta. W tym kamieniu. Szymon Bizuna Szydlowski, chorąży ziemi witebskiej.
No to już rzeczywiście jest tak, zatarło się troszeczkę.
O tutaj były dziury, tam woda zaciekała, dlatego wie pani, zima nadchodzi, mróz to będzie rozsadzało. To ja teraz poprosiłem taczkę betonu i kamieni kilka tak zalataliśmy, żeby to jak najdłużej było. Natomiast e, chciałbym pani pokazać jeszcze jedno, co najważniejsze, że ta postać to jest z rodu książęcego. I on z tą chorągwią, chorągwię wziął z kościoła. I całe powstanie przeszedł. I tu znalazł miejsce wiecznego spoczynku we Lwowie. Natomiast na wszelkie, przez wszystkie święta narodowe on z tą chorągwią szedł tu we Lwowie. Ponieważ ta chorągiew ocalała, więc ona była w pierwszym korpusie kadetów. I właśnie kolega obozowy Stanisław Mościcki, z którym byliśmy w Workucie razem, na jednej pryczy spaliśmy, to on opowiadał o tej chorągwi. Nie wiem, gdzie ona teraz jest, czy ona ocalała.
Padł gdzieś pod Lwowem. Za Polskę! Nikt nie wie, jak się nazywał. Z czyim imieniem na ustach pod gradem kul dogorywał.
Moje serce zostało we Lwowie. Dzieli nas tysiące lądów i mórz. Zatrzymałem się w drogi połowie. Jak tu iść, kiedy dojść ani rusz? Jeszcze dziś, jeszcze wciąż mi się zdaje, chociaż obcy pod stopą mam bruk, że to wczoraj jechałem tramwajem, który wolno pod górę się wlókł, że to wczoraj w pasażu Hausmanna za dwie szóstki kupiłem kiść bzu, że to wczoraj w gałęziach kasztana lwowski słowik mi śpiewał do snu. Moje serce zostało we Lwowie, w moim mieście kasztanów i bzów. Zatrzymałem się w drogi połowie, ograbiony z marzeń i snów. Ale musi przyjść dzień, gdy we Lwowie z moim sercem połączę się znów.
Попрошу, звільніть проїзну частину, колона виходить.
Слава героям ОУН УПА! Слава! Вимагаємо припинення дискримінації і належного вшанування героїв Української повстанської армії та Організації українських націоналістів. Слава Україні! Слава!
А треба ще формі поставити. Так?
То є свято, національне свято наше, українське.
Українці, ми велика нація! Слава Західноукраїнській Народній Республіці!
Wasz naród żył dwa, trzy, trzy roki i wy z tego wyszli. A my jak bidujemy za co takie bogate zemli, jak my mamy, czarnoziemne. I my tak bidujemy. Z czego? Dlaczego my tak bidujemy? I kulturny naród, i bogaty, a jesteśmy biedni wszyscy.
Слава героям! Слава!
Вітаємо учасників маніфестації і всіх львів'ян та гостей нашого міста з великим святом! Святом листопадового зриву! Слава героям листопадового чину! Слава!
Co napisane, proszę pana, to my, to my i po polsku możemy powiedzieć. Znaczy, Великому Кобзареві України від президента України.
Ну, це є день створення у Західноукраїнської Народної Республіки. Ви знаєте, що вона була створена ще в жовтні вісімнадцятого року, а першого листопада це вже Головна Українська Рада оголосила, після того, як Австрія розпалася, то Головна Українська Рада проголосила на західних землях Західноукраїнську Народну Республіку.
Територіальному етнонаціональному рівні. Не кажу вже про політичний бік справи, про це мова далі. Я категорично не згоден з тими, хто заперечує єдність українського народу. Але очевидно є, якщо ми не будемо її зміцнювати і захищати.
Апарати чи що.